Ja.
Co?
Ej, dobra, nie, zostań.
Co jest?
Co jest? Co się dzieje?
Czy to jest zaplanowane, czy coś?
Ale co się dzieje?
Tak, Sebol.
Co jest? Ej, co jest?
Co ty gadasz? Czekajcie chwilę, czekajcie chwilę.
Ej, dobra, nie, co się dzieje?
Powiedz mi, powiedz mi. Nie, nie gadaj.
Czy ktoś mi powie, to jest powód?
Ej, to... Ej,
Przepraszam was, kochani, to była część występu. E...
I pijesz do tego, że Monika powiedziała w tym odcinku, że jej talentem jest płacz na zawołanie. Więc dlaczego uważasz, że te, to, co zrobiła tutaj, faktycznie było tylko i wyłącznie grą aktorską? Jakie niby z tego miała korzyści, że to popłakała, bo ludzie ją krytykują po tym płaczu.
Ehm... Nie no, dużo, widziałam dużo jakichś, wiesz, TikToków, że ludzie, dzieci, głównie dzieci pisały, że wyzywałam Monikę, ale już nie będę wyzywać, bo się popłakała. I też przed, przed Cage'em robiła wywiad tam z koleżanką, w którym mówiła, że że nieważne, nie, że teraz jest takiego zdania, że nieważne co ludzie gadają, ważne, że gadają, a potem płacze z tego powodu, że ludzie gadają.
Kurde, ej, to, to dobre.
No to trzeba się zdecydować.
Mhm.
Ja nie, nie mówię, nie, możliwe, że ten płacz był prawdziwy, no to nie, nie mi oceniać, tylko ona tak naprawdę będzie wiedziała, nie, on, tylko ona wie, co u niej w głowie siedzi. No ale to takie, takie ciekawe, że rok temu taki film był nagrany i teraz tutaj płaczę.
Mhm. Czyli uważasz, że... Bo wiesz, chodzi o to, że teraz na, na niej to mierzy się ze sporą krytyką, za te dwa metry i tak dalej.
Mhm.
Ty też, ty też jej trochę dokładałaś, a...
Znaczy, bo teraz będzie, że dokładałam, że po prostu się z tego śmiałam.
Kurczę, ja widzę, że jest, jest z influencerami młodego pokolenia jest taki problem, że wy od razu, o Boże, bo zaraz dzieciaczki powiedzą na TikToku tak i tak i muszę sprostować.
Nie, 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 bo to nie było tak, że ja ją tak po prostu zaczepiałam, tylko odpowiadałam na jej zaczepki. O dwóch metrach powiedziałam, jak ona nazwała mnie pizdą.
Breaking news. <laughs> No, okej, rozumiem, ale y, jej tam zarzuciłem, że trochę się stała taką marionetką swoich widzów, że najpierw poddymiła tylko i wyłącznie po to, żeby, bo liczyła, że tego oczekują widzowie, y, a później, gdy się spotkała z krytyką, to y, się z tego wycofała i na konferencji już robiłyście stypę. Czy ty uważasz Monikę za taką marionetką, za marionetkę?
Nie znam Moniki tak dobrze, żeby móc to stwierdzić. No nie wiem, no nie wiem, co mam powiedzieć. Nie znam jej na tyle.
Ale, a, a czy na przykład ty dużo swoich ruchów robisz pod publikę, bo na przykład teraz siedzisz i czytasz komentarze na live, na live'ie, co ludzie, robisz wypowiedź i mówisz, o przejrzę Twittera, co o mnie mówią.
Nie, tak weszłam i zobaczyłam, zobaczyłam jedną...
Nie lepiej być właśnie sobą?
Zobaczyłam jedną rzecz. A czy się, no właśnie chciałam wytłumaczyć, o co mi chodziło.
Mhm.
Żeby nie było niedomówień. To jest, i, i trzymałam się tego. Gdybym nie była sobą, to bym powiedziała, a nie, sorry, to jednak zmieniam zdanie. Ja po prostu chciałam to wyjaśnić, bo uważam, że nazwanie kogoś rasistą jest dość takie, no, mocne.
Mhm. Okej. Mhm. E, jeśli chodzi o Team X, ja